Tej samej ekscytacji. Zaś nowy epilog... O Boziu, powiem tylko, że mega będę ciekaw waszych reakcji.
Not too shabby. Back to the turret. Focus fire on the open vent. We're almost home now.
Spotęgowaniu uległy również daleko idące konsekwencje naszych wyborów, nawet tych z pozoru błahych czy teoretycznie nic nieznaczących. Mega sprawa, bo nie tylko czujemy, że bierzemy udział w większej intrydze, co pogłębia immersję, ale zyskuje na tym również regrywalność samego tytułu i zwykła ciekawość, co by było gdyby. Pełnię smaku i świadomość obcowania z programem większym, lepszym i ciekawszym zapewnia również pakiet dobrodziejstw związany z aktualizacją dwa kropka zero, zawierający między innymi takie elementy jak możliwość kolejkowania dodatkowych haków na tym samym przeciwniku, które następnie wgrywane są jeden po drugim. Wszczepy doczekały się ograniczeń i limitów, gdzie każdy implant obciąża ciało inaczej, zaś same wizyty u Ripperdoków dzięki przebudowanemu interfejsowi zyskały na czytelności i intuicyjności. Systemy reagowania i sztuczna inteligencja całej policji zostały gruntownie przebudowane. Na modłę gwiazdek serii G T A N C P D lepiej dostosowuje działania prewencyjne do naszych poczynań pokroju blokad drogowych, na piątym poziomie fundując wjazd samego MaxTacu. Dzięki wymienionym zmianom zdarzenia z udziałem służb porządkowych są teraz bardziej wiarygodne, ciekawsze i po prostu dynamiczne. Na koniec nowe przypadki cyberpsychozy, mistyczne murale czy podkręcone pod kątem spektakularności mechaniki walki z bossami.
Oh, fucking... Oh, what the... Oh, oh, it's like someone shoved my head in a vice. Oh.
Charakter misji pobocznych w formie nowych kontraktów zlecanych nam przez fiksera mister Handsa jest zdecydowanie bardziej rozbudowany i ciekawszy od tych z podstawki. Każdy od teraz zawiera w sobie etapy, które wcześniej bardzo często stanowiły całość danego questa. Zadania tego typu nie kończą się już przykładowo na przejęciu jakichś wrażych danych, a zawierają również teraz w swojej strukturze dodatkowe mechaniki uatrakcyjniające ich przebieg, czy N P C-ów urozmaicających samą fabułę. Szkoda tylko, że pewne zadania z podstawowej wersji gry pokroju dalszych losów małżeństwa Perales nie zostały kontynuowane. Straciły tym samym swój potencjał na ciekawe rozwinięcie, zostając odczuwalnie okrojone. Na szczęście w formie luźnych rozmów przez es em esy jesteśmy w stałym kontakcie ze starymi znajomymi, Relacje, zwłaszcza te uczuciowe, nie zostały więc porzucone. Oprócz możliwości wykonywania zadań na różne sposoby, w zależności od uskutecznianego buildu, pokroju ofensywnej siły czy cichej hakeriady, całość została wzbogacona o różne dylematy moralne, odbicia, eskorty, dodatkowe skillchecki czy pościgi lub ucieczki wykorzystujące nowe możliwości pojazdów. Możemy teraz z nich strzelać, wykorzystując broń osobistą, nawet broń białą, lub korzystać z uzbrojenia pokładowego pod postacią wyrzutni rakiet czy sprzężonych karabinów maszynowych. Oprócz tego otrzymujemy także pakiet świeżych możliwości pokroju przejęcia zrzutów w stylu tych znanych serii gier Dying Light czy Division oraz zleceń kurierskich opiewających na konieczność dostarczenia konkretnych aut na zamówienie. Zlecenia te są wprawdzie bardzo dochodowe w rozumieniu nagród pod postacią unikalnych broni, złotych komponentów pod crafting czy specjalnych drzazg na stałe podnoszących różne statystyki, jednak szybko nużą i męczą sporym dystansem, na jaki trzeba samochód dostarczyć. Na szczęście ich wybór został widocznie poszerzony, zaś sam przemodelowany system rozwoju postaci, którego poziom został zwiększony do sześćdziesiątego, rozbudowany o perki związane z hakowaniem wrogich pojazdów, nowe sposoby opuszczania maszyny w trakcie jazdy, możliwości używania podczas kierowania Sandevistana lub Kereznikowa, czy odbijaniu pocisków za pomocą katany.
O, gdzie on poleciał?
Not bad, not bad. I'm gonna get rid of the other. That's all of them.
Skoro już przy atutach jesteśmy, zostały one powiększone o szóste drzewko, panel Relika. Ładujemy go punktami zdobywanymi podczas eksploracji, zaś sama idea stanowi poniekąd ultikowe rozwinięcie charakterystycznych umiejętności. Ostrza modliszkowe, wyrzutnia rakiet, pięści gorilla czy monostruna doczekały się masy pasywnych bonusów i mechanicznych bajerów. Przykładowo możemy wystrzelić większą ilość pocisków z ręcznego działa naraz, wykonywać więcej ataków z doskoku, czy częściej zadawać obrażenia obszarowe.
Dobrze, siura.
Podobnie technologie premiujące hakowanie, skanowanie czy skradanie się. Tutaj z kolei mamy ujawnianie podatności części ciała wroga na krytyk, czy dodatkowe okolicznościowe spowolnienia tempa. Miłym urozmaiceniem zabawy oraz pewnym odpoczynkiem od natłoku zadań jest również nowa minigra na automatach Trauma Drama, przywołująca na myśl kultową kontrę z równie legendarnej konsoli Pegasus. W kwestiach audiowizualnych to dalej ten sam piękny cyber, symbolicznie poprawiony o różne technologie nowych kart z Nvidia D L S S trzy pięć na czele i wciąż najładniejszymi twarzami postaci i ray tracingiem otoczenia na rynku.
Dobra. Dobra.
O samej optymalizacji dzięki posiadanemu rigowi nie jestem w stanie rzetelnie się wypowiedzieć, więc niestety ponownie muszę ten aspekt pominąć. Zdecydowanie łatwiejsza jednak w odnotowaniu jest sfera muzyczna, w ramach której pierwsze skrzypce odgrywa tak zwana adekwatność klimatyczna. Panowie Podsiadło, Adamczyk, Paciorkowski czy Przybyłowicz oraz nowa stacja radiowa Growl F M rozbudowująca werbalną jazdę o nowych artystów i prowadzona przez D J-kę Ash, w którą wcieliła się Sasha Grey, niesamowicie pasuje do intensywnego charakteru fabuły tego szpiegowskiego dodatku. Widmo wolności można podsumować w bardzo łatwy sposób. Z jednej strony, biorąc pod uwagę ogrom wszystkich zaimplementowanych ulepszeń, poprawek czy dodatków, tak bazowy Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem powinien wyglądać od początku. Z drugiej, całość można porównać do otrzymania długo oczekiwanego przez nas drugiego sezonu jakiegoś ulubionego serialu, który nie zawodzi i sprawia, że chce się ponownie odpalić sezon pierwszy. Mówiąc krótko, podstawowa gra zintegrowana z Phantom Liberty to wreszcie doświadczenie kompletne, oferujące pełny pakiet doznań i bardzo satysfakcjonującą przygodę w uniwersum pióra Mike'a Pondsmitha. Redzi po genialnym Sercu z Kamienia czy Krwi i Winie po raz kolejny udowodnili, że potrafią w pełnoprawne dodatki, przywodząc na myśl jakościowo te, które były standardem w latach dziewięćdziesiątych, a nie współczesne, głównie miałkie i kosmetyczne, napakowane mikrotransakcjami i popłuczyny. Polecam, bo przez serial Edgerunners wróciłem po raz drugi, a dzięki Widmu Wolności trzeci bawiłem się świetnie. Kolejna w tym cudownym dla graczy roku gra dekady? Nie. Bo dodatek, czterdzieści godzin po ograniu dwóch zakończeń za stówkę? Warto. Dziękuję za uwagę. Tarcza.
I'm sorry, do you work for me or the scab?
Oh, for fuck's sake!
Ah, fuck! You, Merc! Help me!
You shot too many, Scav.
Finally. You couldn't have done that from the start?
Witam wszystkich bardzo serdecznie w pięćset sześćdziesiątym siódmym odcinku G N M Plus i razem ze mną w studiu jest oraz
Paweł Stachyra.
Mateusz Zdanowicz.
przy mikrofonie Mateusz Widut.
Ile wyświetla odtworzeń, wow.
Mało, nie?
Mało? Dużo.
Nie, no zazwyczaj jest więcej. No popatrz na przykład o...
Gdzie on jest? Tam jest.
Nie, no dobra.
No?
Tutaj, o, tu.
No dobra, to... Ale to już więcej czasu minęło.
A czekaj, to na pewno ten?
No to w takim wypadku Mateusz po prostu nie wiedział, że ogólnie mamy tyle wyświetleń.
Ej, patrz, Anchor, Anchor ten, tutaj jest na przykład tyle, a finalnie pokazuje tyle.
No ale tak samo jest na YouTubie. Jak sobie wejdziesz w panelu, masz faktyczną liczbę, a to potem aktualizuje tą...
Okej.
Tylko spokojnie.
Tak więc super wprowadzenie do podcastu. Polecamy się. Jak chcecie posłuchać o, o wyświetleniach bez cyfr, to za, zawsze my polecamy się.
Mamy trzy wyświetlenia.
Obserwujcie, lajkujcie, komentujcie. G N M plus. Standardowo zaczynamy jednak od pytania, w co ostatnio graliśmy. I zacznę ja, a nie jakieś wasze głupie gierki.
Pub. Okej.
Grałem w Ad Infinitum.
Strefa leci?
Grę, o której już trochę wspominałem, a propos tego, że widziałem ją na Gamescomie. Od kilku Gamescomów chciałem ją ograć, ale Nacon, czyli wydawca gry, systematycznie olewał moje wszystkie maile.
Aha, okej.
Tym razem nie dałem się i się, i się udało. I się tym bardziej udało, że w ogóle Focus francuski, francuski odpisał mi i dał mi kod.
Się odezwał? Okej.
I nawet powiedział, że da mi kod i na PlayStation pięć, i na Xboxa.
Wow.
Tak więc super fajnie, chcecie na, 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 na P C-ta też wam załatwię.
Konsole ci wyślą.
Ale wracając, jest to gra
Nie wiem, czy chcę.
No.
yy, rozgrywająca się podczas pierwszej wojny światowej. Wcielamy się w niemieckiego żołnierza. Co ciekawe, automatycznie mamy włączony dubbing angielski, ale polecam naprawdę dubbing niemiecki, bo świetnie jakby tutaj ci
Tfu.
Co jest? Nie ma więcej?
aktorzy, którzy zostali zatrudnieni, zresztą o tym w ogóle e, zresztą twórcy mówili, że bardzo jakby mocny nacisk kładli na to, żeby dźwięk w tej grze, udźwiękowienie, e, głosy jak, jak super oddawały ten cały
Weź wpisz ten w międzyczasie tytuł.
No, powiedz, co to za gra.
klimat.
Horror.
<laughs>
Można powiedzieć, że to trochę gra w stylu Bloobera, w sensie takiego Layers of Fear, coś w tym stylu, yy, nawet takim prawie dosłownym, yy, bo co
Okej.
Czyli nie ma gameplayu.
chwilę jesteśmy, no nie ma, a chociaż wiesz, na samym początku dostajemy broń, możemy celować i strzelać.
No ale to intro, nie? Takie.
Um, Bardziej gameplay w tych elementach jakby w, w tej rzeczywistości, w której jesteśmy w okopach podczas pierwszej wojny światowej, polega na tym, że się skradamy i musimy użyć y, po prostu nasze środowiska dookoła, dookoła, żeby na przykład są jakieś, pojawiają się potwory niezidentyfikowane, nie wiadomo, o co im chodzi.
Nie, tamto to musi wyrzucić, no.
One są też trochę, można powiedzieć, metaforą pewnych problemów, które pojawiają się na wojnie.
Tu spoko, mamy zapas.
Na przykład głodu.
Głęboko.
Ołowiu.
Du- dużo jest w ogóle takich, wiesz, takich metaforycznych, o to jest, wydaje ci się, że wiesz, o co chodzi, nie? Tutaj trochę, trochę na...
Zmutowana puszka musztardy. Na przykład sobie idzie.
Czy ty nas nagrywasz?
Nie.
Właśnie.
No bo tak trzymasz. E, dobra, ale wracając, ale jest dużo jakby takich symboli w tej grze, nie?
Tak mi wygodniej trzymać.
No, no, no.
Tam jakiś matka bolesna, boska, coś tam i tak dalej. A w drugiej rzeczywistości, do której się co jakiś czas przenosimy, tak jak właśnie w ostatnim Layers of Fear, jesteśmy w jakiejś takiej willi, domie tego, tego właśnie chyba żołnierza, którym sterujemy, który możliwe, że nie żyje albo żyje i poznajemy jakby historię jego rodziny, tego jak oni za możliwe zareagowali na jego śmierć.
Kurczę, tam będą.
I tam jest dużo takich rzeczy, wiesz, że musisz znaleźć, nie wiem, pięć świec i ustawić się na świecznikach i musisz znaleźć zapałki i musisz tymi...
Ale po co?
Bo no w pewnym momencie, nie, nie, okazuje się, że matka trochę była obłąkana i trochę jeszcze bardziej się poprzestawiało w głowie, dowiadując się, że jej synowie, w tym ty,
Bo matka cię prosi? Czy jakaś zagadka?
Gdzie jest? Tam?
umarłeś, więc ona próbuje razem z jakimś takim wróżbitą um, wiesz, narysować pentagram i przywołać ciebie, a ty to robisz jakby jako ty, nie?
Okej, czaję, no, no. No rozumiem.
I, i to jest jakieś takie przeżycie metafizyczne, ale tak czy inaczej jakby klimat tej
As you do.
Ty jeździć umiesz?
gry i, i to jakby ona też trochę opowiada o tym na przykład, kto brał udział w pierwszej wojnie światowej.
Czy nie umiesz jeździć?
To nie jest tak, że po stronie Niemców sami Niemcy byli, bo byli też i przecież wszyscy, wszystkie jakby ludy bałkańskie, mnóstwo Polaków i znajdujesz właśnie nieśmiertelniki, jest tam napisane jakiś tam Rafał
No z kolonii.
Błagam, jedź, jedź, jedź.
Król i tak dalej, i tak dalej. Na razie jestem, wydaje mi się, w jednej trzeciej gry, więc jeszcze trochę do końca, ale tak jak wskazuje sam Steam, recenzje w większości pozytywne i moje wrażenia też są w większości pozytywne. Oczywiście to nie jest gra jakaś triple A, tak? To od razu czuć, mimo że jest bardzo ładna, to jakby w, w sensie takim czasem siermiężność tej gry, e, taka prostolinijność, jeśli chodzi o technikalia, się pojawia, ale naprawdę bardzo ciekawy tytuł.
Nie. Jezus, nie, nie, nie.
Zresztą też taki y, międzynarodowy, bo zarówno podobno te studio chyba z Berlina oni byli, właśnie razem z francuskim wydawcą tutaj
Jezu, aż on to zrobił. Dasz radę? Aż on to popsuł.
Hmm.
współpracuje, a gra jest o pierwszej wojnie światowej, więc to też symbolika jest i w tym.
Wow. Symboliczne. A.
E, polecam, póki co.
No, ja mi się chyba nie chce.
Błagam cię, pomóż.
No tak, bo ty masz jakieś te anime Sea of Stars, krzyżacy anime, pograjmy, pośmiejmy się.
Ja nie, ja nie lubię... Ja nie lubię...
Zepsułem to pięknie.
Ja nie lubię horrorów takich, co nie ma gameplayu.
Ale to nie jest...
No. Jakby wyszła w tym roku Amnezja, która się dzieje też w okopach pierwszej wojny światowej, ale tam przynajmniej coś robisz.
Mm. Znaczy wiem, że to... I masz gameplay. No. No.
Tutaj też coś robisz. To nie jest tak, że tylko chodzisz i, i
No, chodzisz.
Tak, tak, ale w Amnezji e, The Bunker masz, e, wiesz,
czytasz.
Już tam spadać.
e, masz broń. Rzadko używasz, no bo amunicji jest mało, ale masz broń.
Ale możliwe, że tutaj też, nie?
Masz
Tylko na ten moment jakby...
Nie. Tam drzwi musisz otwierać jakoś na przykład rzucając cegłą w zamek, coś takie, takie rzeczy.
Opie.
No ale mniejsza o to, jakby...
więcej interakcji z tym światem dookoła i przez to, że masz się czym zajmować, to się bardziej boisz rzeczy, no bo grałem w Amnezję.
Ale skąd ty wiesz?
A z twojego opisu i z tego, co sobie tutaj sprawdzam.
Ale nie grałeś w to. Nie no, dużo tutaj rzeczy jest. Możesz nawet, yy, wiesz, yy, jest na przykład yy, ten, jak to się nazywa? Kanał? Nie. Język? Sygnał Morsa, tak? Jak to się nazywa?
Yy...
Yy, kod.
Yy, kod, kod Morsa?
Jezu, ale ja też.
Yy, mam zaćmienie mózgu.
<laughs>
Um, Morse...
Nie, nieważne, wiecie, to di, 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 di.
Jak to się nazywa?
No.
E, i wiesz, alfabet,
Alfabet Morsa.
Alfabet Morsa, Jezus Maria.
no.
Ej, to jest grupowe ten, grupowe zaśmienie.
No i jest takie dużo rzeczy, że <laughs> tak, tak, powiedzmy, jest na przykład taka minigierka, że musisz obczaić, jak e, jakby odebrać ten kod alfabet Morsa, ten, to, na, to co
Szlak. I co teraz?
No cześć.
zostało nadane, a później faktycznie idziesz do tego gościa, który jest jakby w potrzasku i chcesz mu w jakiś sposób pomóc.
Wziąć tam.
No dobrze, ale powiedzcie, w co wygraliście.
Pawle?
Ja grałem jeszcze w Starfielda, ale yy,
Ja tylko S O S znam, to to?
fajnie było.
Nie wiem, nie mam żadnego pojęcia.
Okej. Ktoś wychwyci.
Fajnie było w Starfieldzie i tyle powiem.
Okej.
To jest odpowiednik tego, jakby kot mi przeszedł po klawiaturze, tylko w alfabecie Morsa.
Okay. Prawie, prawie tak. Mów, co grałeś.
No grałeś coś, czy, czy nie?
Ta, nie, tak, tak, tak.
Starfielda. Dobra. Ty grałeś w tego. A nie, powiedz o, powiedzcie o grze, o której zapomnieliście powiedzieć, a graliście, czyli te anime Krzyżacy.
Mówiliśmy o tym.
Ale nikt nie może tego znaleźć, a ja to potrzebuję, żebyście powiedzieli, żebyście o tym
Nie ma dowodów.
Ojej.
powiedzieli. Nie ma dowodów na
Gramy na maksa
Dobra,
ten temat.
podcast.
tylko problem jest taki, że już to grałem jakiś czas temu, więc spróbuję z pamięci sobie
Tak mówię, jakbyśmy wygrali czasem.
A ty nie grałeś?
przypomnieć, co tam się działo, ale e, generalnie Krzyżacy...
Nie, odpaliłem, odpaliłem. To jest takie...
Krzyżacy anime to zabawna gierka, bo to jest w ogóle, nie spodziewałem się tego, ale to jest takie Slay the Spire w świecie Krzyżaków. I dosłownie to jest jakby e, adaptacja tej historii, to znaczy masz różne lokacje na mapie, tak, i to jest takie
Tak, i dlatego to jest zabawne, jakby.
Gdzie on jest?
jakby w, kiedy zobaczysz sobie jakąś postać z tego, z, którą znasz z książki, ale ta postać jest ubrana w taki stereotypowy anime pancerz albo półpancerz, że tak się wyrażę.
Tak, tak. Masz jakąś tam Jagienkę, czy jak one, oni tam się nazywały, ci bohaterowie krzyżaków i oni są właśnie w strojach takich jak z Fire Emblem, czy z
Nie, nie!
Tak.
jakiegoś Xenoblade Chronicles i to wygląda komicznie.
Shit.
Gameplay mi się, znaczy tak, Slay the Spire, bo jest ten element karciankowy, ale też mi się trochę, trochę kojarzył z niektórymi, mm, może trochę, bo ustawienie.
Mhm. Tak jest, może? Bo też masz jakby grupę, tak, postaci zamiast jednej.
No dobra, zostało Dwóch na
Z
Ale nie wiem, bo
trzech.
czym, z czym ci się jeszcze kojarzył?
chciałem powiedzieć, że Fire Emblemami tymi co, no bo masz ten overworld, że chodzisz po mapce tak widocznej od góry, ale na dłuższą metę wydaje mi się, że nie wiem, ja w to grałem tylko z godzinę, mhm.
Mhm. Tak.
Ale na drzewie jest pewnie.
więc nie wciągnęła mnie ta gra w ogóle, bo tak dla beki bardziej chciałem zagrać, przyznam szczerze,
Tak?
A mnie nie wciągnęła, widzisz.
ale mm,
A? A?
Oho.
A?
okej.
Co powiesz na to?
No to znaczy bardzo dobrze, bo to patriotyczne z twojej strony.
Tak.
Ale ciekaw jestem, ciekaw jestem jak to, znaczy pewnie,
No nie wiem. <laughs> No.
Tutaj jest.
no nie, no bo jakby my to inaczej dobieramy, bo pewnie dużo Polaków też poza nami kupiło to z ciekawości, a nie wiem jak to za granicą przeszło, ale w każdym razie, nie wiem, nie ma...
No. Mhm.
Jak, jak na klony Slay the Spire i tego typu gier, takie karciankowe, że masz walkę, ale tam są karty, to, to przynajmniej robi też inne rzeczy,
Gościu.
To może ja powiem, jakie te rzeczy są.
że to nie jest tylko, że to nie jest tylko klon, klon Slay the Spire, nie?
Dajże kurde spokój.
O to mi chodzi.
Znaczy to jest Slay the Spire.
No.
Znaczy dobra, nie jest, bo gatunkowo po części jest inny niż taki, niż taki typowy
Ojej, ojeju.
I masz też jakąś fabułę.
Slay the Spire, gdzie tam, wiesz, masz, musisz podejmować wybory w czasie tej kampanii, gdzie idziesz, tak dalej.
Tam jest?
Tutaj niby też możesz dodatkowe misje robić i tego typu rzeczy, ale jednak ta mapa jest w miarę spójna, no bo to jest ten fragment tam Polski, powiedzmy, e, współczesnej e, i tam Białorusi, Litwy, Ukrainy i tak dalej.
No.
E, ale na przykład tutaj taka rzecz, która jest unikalna, to jest to, że te postaci, które masz ze sobą, one mają różne klasy i w zależności od tego, jaką mają klasę i też jakie mają specjalne swoje umiejętności, to reagują inaczej na to, jakimi kartami zagrywasz, więc to nie jest tylko takie e, budowanie talii, że budujesz talię pod siebie, żeby, nie wiem, e, no walić jak najmocniej we wroga we, w swoim zakresie.
Bardzo wiem, gdzie go szukać. A, wygrana. Jeszcze mam koronkę. Miałem czterech. Gramy na maksa podcast. Czyli jak słucham podcastu, to mi lepiej idzie.
Tylko szczególnie w późniejszej części gry właśnie to się bardziej zamienia już w takie kombinowanie, że okej, więc tutaj za, tam Zagłoba miałem powiedzieć.
No i dobrze. No, mam cztery skorone, koronowane zwycięstwa.
<laughs> Tutaj jakiś Maćko wymaga ode mnie, żebym wykonał najpierw dwa ataki, później użył magii, a potem znowu ataku, nie?
No i dobrze.